Ktoś w tych zakładach produkcyjnych, w Bumarze, w Rosomaku, w Maskpolu, w Konieczkach musi pracować i ten szczebel średni jest bardzo ważny. I to jest nasze zadanie, żeby przygotować odpowiednie kadry dla nowoczesnej gospodarki. Nad tym pracujemy. Kształcenie zawodowe nie straciło na prestiżu, ale była taka moda, szczególnie w latach 90., że wszyscy chcieli być magistrami. Okazało się, że zostali magistrami, mieli dyplom, ale niewiele z tym dyplomem mogli zrobić na rynku pracy. Wszystko wraca jakby do normy, że czasem lepiej mieć dobry zawód, znajdzie się dobrze płatną pracę, będzie można utrzymać rodzinę. I między innymi w związku ze zmianami w ogóle stylu życia, ze zmianami demograficznymi, już nie jest tak, jak pan mówi, kiedyś było, jak ktoś skończył szkołę, zdobył zawód, zdobył pracę, to czasami w jednym zakładzie przepracował do emerytury. I takim wielkim projektem Ministerstwa Edukacji Narodowej, które dostosowuje rynek kształcenia zawodowego do zmieniających się potrzeb, jest projekt branżowych centrów umiejętności. To jest wielki projekt, 1,5 miliarda złotych w ramach Krajowego Planu Odbudowy, ten, który udało się odblokować, środki z Unii Europejskiej, finansowanie do 100%. 126 takich ośrodków powstanie, już kilka powstało w naszym województwie, w Wodzisławiu Śląskim otwieraliśmy, w Bielsku, w Żywcu, w Katowicach, już w Częstochowie. Różne obszary, wszystkie obszary gospodarki, od rolnictwa, ogrodnictwa, po komputery, po robotykę, jak w powiecie wodzisławskim, czy bezpieczeństwo, jak w Częstochowie w Centralnej Szkole Państwowej Straży Pożarnej. Te branżowe centra służą do zdobywania umiejętności, ale też do przekwalifikowania się w przypadku konieczności zmiany zakładu pracy czy zmiany zawodu.